Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, no co, po tytule widzicie, że tak, odchodzę. Odchodzę z YouTube'a. Może jeszcze kiedyś wrócę, ale na początku należą się wam wytłumaczenia, dlaczego odchodzę, czemu to robię. Więc już wam o nich mówię. No po prostu, no widzowie, no nie mam czego nagrywać. Nie wiem, co nagrywać. Nie wiem po prostu co nagrywać. Nie wiem też, jaki content nagrywać. Z gier, vlogi czy coś. Totalnie nie wiem. Już nie wiem, czy shorty. Totalnie nie wiem, co mam nagrywać, jakie gry mam nagrywać. Nie wiem, totalnie, widzowie. I jakby totalnie straciłem niechęć do nagrywania. Totalnie. Nie chce mi już się nagrywać, jak może teraz jest, możecie zauważyć pewną różnicę teraz, a kiedyś jeszcze wszystko zaczęło się to gdzieś tak w październiku, na początku października, kiedy po prostu nie wiedziałem, co mam zacząć nagrywać. Nie wiedziałem. Nie wiedziałem też. Może na przykład, nie wiem, teraz no, odczuć różnicę. Odczuć po prostu różnicę mojego zachowania na live'ach, a mojego zachowania na... Znaczy, mojego zachowania kiedyś na live'ach, a mojego zachowania na teraz. Jakby... Nie wiem, no. To jest, widzowie, film, w którym odchodzę z YouTube'a. To jest ostatni film na moim kanale. Ja, widzowie, kanału nie będę usuwał, może jeszcze kiedyś wrócę. Więc co? Dziękuję wam za wszystko, za to, że wbiliśmy 500 subów, za to, że przynajmniej mój film miał chociaż 10 wyświetleń. I co? No. I co, słuchajcie, no. Może kiedyś się widzimy. Może nie. Nie wiem. Więc co? Do zobaczenia może kiedyś lub może już nigdy.